Dobry wieczór Państwu. Obawiałem się sytuacji, w której stracimy bramkę. Zwłaszcza w ostatnich meczach, gdzie traciliśmy je bardzo wcześnie i bardzo szybko. I tu cały czas nie ma odpowiedzi na to pytanie, dlaczego wychodząc tak naładowany, wychodząc z planem na pierwszą czy to drugą połowę, dostajemy bramkę tak szybko, a potem wszystko się nie układa. Radomiak to najlepsza defensywa w lidze i o tym, z tego zdawałem sobie sprawę i wiedziałem doskonale, że dopóki będziemy utrzymywali dobry wynik, korzystny wynik, to Radomiak się będzie niecierpliwił i to Radomiak będzie w pierwszej kolejności chciał się odsłonić. Niestety to my dostaliśmy bramkę, a już później z piłką nie byliśmy sobie w stanie poradzić. Jest to trudne doświadczenie, szczególnie dla mnie, bo pierwszy raz na 3 kolejki przed zakończeniem prawdopodobnie nasz los został już przesądzony. Zobaczymy jeszcze jutro, jak będzie, potoczy się kolejka, ale jest to ciężki, ciężki moment dla mnie, dla tego klubu, dla mnie, że przede wszystkim po tylu latach wróciłem do Bełchatowa. Przez 3 lata udało się wiele rzeczy tutaj zrobić dobrze, a ten ostatnie 8 miesięcy jest jakimś takim niedobrym snem, koszmarem, którego nigdy się nie spodziewałem. Dziękuję drużynie za zaangażowanie, bo tego nie można im odmówić. Natomiast cały czas czegoś nam brakuje, przede wszystkim grze ofensywnej i to jest pokłosie tego, że nie jesteśmy w stanie wygrywać mecz. Dziękuję.
Witam Państwa. Na pewno jestem zadowolony, no ale jestem też troszeczkę zdenerwowany tym, co się działo po prostu tutaj na boisku i uważam, że od tego w ogóle zacznę, tak, że no, że po prostu no to spotkanie szczególnie w pierwszej połowie zostało popsute przez pewne decyzje. Ja nie przypominam sobie, żebyśmy my od 19 minuty grali w jakimkolwiek meczu jednego zawodnika mniej. Nie jesteśmy zespołem, który gra brutalnie, zawodnicy dobieramy technicznych i to jak sędzia pokazał pierwszą kartkę w czwartej minucie, drugą w 19, no to po prostu wprowadził bardzo nerwową atmosferę.
Następnie też ja zostałem wyrzucony gdzieś tam z boiska po drugiej żółtej kartce, to po raz kolejny dla mnie jest niezrozumiałe, bo jeżeli cała ławka wybiega, domaga się rzutu karnego, no to znowu jest karany trener, ale już to zostawmy. Jesteśmy oczywiście bardzo zadowoleni. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, to tak jak mówię, ta czerwona kartka musiała mieć i miała bardzo duży wpływ na to, co się działo. Uważam, że byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym, nawet grając w 10. Przeciwnik, z tego, co sobie przypominam, to chyba nie stworzył jakiejś stuprocentowej sytuacji, natomiast my sobie też w szatni powiedzieliśmy, że nie zadowala nas tutaj remis i że pomimo, że gramy jednego mniej, to robimy wszystko, żeby ten mecz wygrać. Z takim nastawieniem przyszliśmy na drugą połowę. Bardzo fajna akcja, bramka Majka, a potem wydaje mi się, że kontrolowaliśmy przebieg, graliśmy mądrze, jak doświadczony zespół, nie daliśmy sobie tego zwycięstwa wydrzeć. Także chyba tyle. Cieszę się też, że takie zwycięstwo na tak trudnym terenie, zespołem, który grał utrzymanie i w 10 przez cały mecz, na pewno podbuduje nas jeszcze bardziej mentalnie, bo widać, radość w szatni była niesamowita, bo zawodnicy też byli sfrustrowani po prostu poziomem sędziowania dzisiaj i to trzeba po prostu powiedzieć. Natomiast gramy dalej, obserwujemy teraz wyniki, zostały 3 kolejki i cieszę się, że sobie dzisiaj te 3 punkty dopisujemy, a tutaj zespołowi gospodarzy GKS-owi Bełchatowi życzę, żeby utrzymał się w tej lidze. No jeszcze jest szansa, także muszą zrobić wszystko, żeby gdzieś zapunktować. Nie będzie to łatwe, ale ja wierzę, że ten zespół jest jeszcze w stanie się utrzymać. Dziękuję bardzo.